Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. W wyniku spalania dwa przecinek osiem decymetra sześciennego pewnego gazu węglowodoru otrzymano osiem przecinek cztery decymetra sześciennego C O dwa i cztery i pół grama pary wodnej w przeliczeniu na warunki normalne. Ustal wzór rzeczywisty tego węglowodoru. Ok. My nie wiemy, jaki to jest węglowodór, czy to jest alkan, alken czy alkin, dlatego będziemy się tutaj posiłkować, że to jest C, X, H, Y. Tutaj oczywiście możecie dać sobie całkowicie inne literki. I spalanie polega na tym, że my tu mamy tlen, bo każde spalanie jest pod wpływem tlenu i mamy tutaj C O dwa, czyli jest to spalanie całkowite. I my tutaj zawsze mamy H dwa O, zresztą też mamy napisane parę wodną. I teraz tak, tu jest X i my tego X zawsze dajemy tutaj, bo to jest ilość węgla. Jeżeli chodzi o Y, to my ten Y tutaj robimy przez dwa, bo tu już są dwójka, tak? Czyli żeby nam się tutaj to skróciło. Najgorzej jest tutaj, bo musimy sobie to wyliczać w ten sposób, że tu jest dwa. I tak, jak wyliczamy, to mamy x razy dwa, ale w tym momencie nie możemy tego zrobić, bo na samym końcu to jest tak jakby było razy to dwa. Czyli tutaj dajemy x, tu przy wodorze też jest ta dwójka, czyli wrzucimy tylko to. Mam nadzieję, że jest to dla Was jasne, bo jest to kluczowe do tego zadania. W wyniku spalania dwa przecinek osiem decymetra sześciennego pewnego gazu węglowodoru, czyli my tutaj z treści zadania mamy, że tego było dwa przecinek osiem decymetra sześciennego. Otrzymano osiem przecinek cztery decymetry sześcienne C O dwa i uwaga, tu już jest inna dana, bo tu mamy masę. Ustal wzór rzeczywisty tego węglowodoru. Ok, no to przede wszystkim przypominamy sobie, że jeden mol, a dokładniej objętość jednego mola gazu w warunkach normalnych, a my to mamy tutaj zapisane, to jest dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetry sześcienne.
I wtedy my tu możemy sobie wyliczyć ilość tych moli, bo wzór na mole to jest objętość hop na właśnie te dwadzieścia dwa przecinek cztery. Tylko uwaga, wtedy tutaj sobie dzielimy na ten mol, czyli nasza jednostka tutaj to jest dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetry sześcienne na mol. Dlaczego? No bo tutaj będziemy mieć objętość w decymetrach i wtedy te decymetry nam się tutaj skracają. Ok, no to zaczynamy. My mamy taką informację o C O dwa. Zatem mamy osiem przecinek cztery, mogliśmy w sumie zacząć od tego, ale to się kompletnie nic nie dzieje. To nam się oczywiście skraca i mamy zero przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć mol. Ilość moli naszego nieznanego węglowodoru, nie to, dzielimy, ok. I jeżeli mamy policzyć tutaj liczbę moli, no to musimy się posiłkować innym wzorem na ilość moli. Dla przypomnienia, jest to masa w próbki w gramach i my to właśnie mamy na masę molową. Masy molowej wody nie mamy, to będziemy to wyliczać N H dwa O. No to tutaj sobie zapisujemy masa H dwa O. Przechodzimy do układu okresowego pierwiastków chemicznych, szukamy masy atomowej wodoru. Widzimy, że tam jest napisane, że to jest jeden unit, ale jeżeli chodzi o masę molową, zapisujemy to w gramach na mol razy dwa, dodać szesnaście gramów na mol, osiemnaście gramów na mol. Dobra, czyli do góry leci nam cztery i pół, na dole osiemnaście gramów na mol. Gramy się skracają, my tutaj mamy zero przecinek dwadzieścia pięć.
Ok. No to teraz będziemy sobie tutaj zapisywać stosunek molowy tego wszystkiego. I zaczynamy od kolejności, w jakim to występuje. Czyli jest najpierw to, czyli będziemy mieć tak. C, X, H, Y do. Potem leci nam tutaj C O dwa i H dwa O. Dobra. I mamy tak. Tutaj się zastanawiałam właśnie, jak to Wam zapisać. Bo nie wiem, jak, jak w sumie nie jest prościej. Tutaj oczywiście możemy sobie poprzesuwać przecinki i będziemy mieć sto dwadzieścia pięć, trzysta siedemdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt. Ale co zauważyłam? Że sto dwadzieścia pięć tysięcznych to jest oczywiście jedna ósma. Tutaj mamy trzy ósme. Tutaj mamy jedną czwartą, czyli dwie ósme. No tutaj jakby komuś mm, ktoś tak wolał, bo wtedy widać prościej, że to będzie jeden do trzech do dwóch, bo mamy te same mianowniki, więc to wszystko można podzielić na osiem. A jak nie, no to oczywiście za pomocą dzielenia przez sto dwadzieścia pięć otrzymamy to samo, tak? Bo tu będzie sto dwadzieścia pięć na sto dwadzieścia pięć jeden, trzysta siedemdziesiąt pięć na sto dwadzieścia pięć to trzy, a dwieście pięćdziesiąt na sto dwadzieścia pięć to jest dwa. Wiadomko. Czyli nasz stosunek to jest jeden do trzech do dwóch. Ok. Czyli mamy tutaj informację. Jaką? Że tu będzie jeden. Ja wiem, że się nie pisze tych jedynek, ale chcę Wam to powstawiać. Następnie nasz x to teraz jest trzy. Czyli jak my mamy trzy, to już wiemy, że tu będzie trzy, bo tu jest jeden, więc to nie będziemy żadnego dzielenia wykonywać. A tu jest dwa, czyli będziemy mieć dwa. A jak jest dwa, no to dwa razy dwa daje nam to cztery wodory. Zatem wzór rzeczywisty to będzie C trzy H cztery. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.